Dzień dobry, witam. Boginię Me. Posłuchaj, posłuchaj mnie. Jesteś Bogiem swojego wszechświata. Ty jesteś boginią swojego wszechświata, którym jesteś. Ile nas jest, tyle wszechświatów jest. A wszyscy my tworzymy jeden olbrzymi, Bogiem się nazywa. Tak? Czyli ty jesteś boginią swojego, swojego wszechświata. I to, co ty masz w swoim życiu, to ty, tak, co tam sobie wykreujesz, to dostaniesz. Zrozumiane? Posłuchaj mnie. Jeżeli ty wchodzisz na interneta i szukasz odpowiedzi, a po roku ty dalej tam jesteś, w czarnej dupie, to jest znak, że you must go from there. Moja prawda to będzie twojej półprawdy, bo druga połowa jest w tobie i to ty musisz tam wleść w środek, przewalić wszystko i znaleźć swoją prawdę. Czyli moja prawda to jest twoja półprawda, rozumiesz? Ty tu masz nie przywiązywać się do mnie, tylko się ocknąć, nałożyć skrzydła i lecieć dalej, robić swoje życie. Zrozumiane? Powtarzam, jesteś Bogiem w swoim wszechświecie, którym jesteś. Punkt i kropka. Wielbić to ty masz siebie, podziwiać to ty masz siebie i wszystko, co robisz, masz robić dla siebie. Dla siebie. Bo tyle, co ty sobie dasz, to tyle odbijesz i zobaczysz w swoim kuźwa świecie, w swoich oczach. Tam jest twój świat, który ty oglądasz. Więc co ty teraz oglądasz? Na co patrzysz? Na to, czego nie chcesz, czy na to, co chcesz?
Masz olbrzymią moc, o której zielonego pojęcia nie masz. Wszystko, co ty patrzysz, to wsypujesz tam, do siebie, do swojego świata, do swojego kurwa życia. Jeden program, I Am Everything, jest dla najsilniejszych dusz, po którym ty masz się przebudzić i lecieć robić swoje życie, a nie uzależniać się ode mnie, od programu, od kuźwa YouTube'ka. Zrozumiałaś, co ja do ciebie mówię? Tam? Że you are the god of your kuźwa świat, a nie ktoś. To w tobie są wszystkie odpowiedzi i ty masz tam wleść i je znaleźć i żyć. Zrozumiane? Także kochani, otwieramy serducha, uwalniamy wszystko, wszystkie te syfiaste programy, bo ich jest kuźwa tona, miliona. Focus on you, on you, a nie tam, a nie tam, a nie tam, bo ty jesteś wszystkim, a wszystko jest tobą. Buziaczki, pięknego dnia.